Nazywam się Katarzyna Młyniec. Dzień dobry. Jestem lekarzem stomatologii zachowawczej z endodoncją z ponad 20-letnim stażem pracy. Stomatologia dynamicznie się rozwija. Pojawiają się nowe metody leczenia, między innymi metoda leczenia materiałem biologicznym. Leczenie biologiczne w stomatologii to leczenie oparte na naturalnych zdolnościach regeneracyjnych organizmu. Materiał biologiczny zastępuje chory fragment zęba, podobnie jak przy wypełnieniu klasycznym, ale dodatkowo pobudza tkanki zęba do remineralizacji i regeneracji. Jest wiele możliwości zastosowania materiału biologicznego. Przede wszystkim w przypadku próchnicy głębokiej, kiedy mamy narażenie i ryzyko leczenia kanałowego. Materiał biologiczny pozwala uniknąć tej procedury. Zranienie czy obnażenie miazgi zęba, czyli nerwu zęba, złamanie korony zęba żywego, np. w wyniku urazu, czy też w przypadku zęba martwego perforacja, czyli zniszczenie korzenia. Materiał biologiczny dodany do wypełnienia pozwala wyeliminować ból po leczeniu głębokich ubytków. Materiał biologiczny możemy zastosować również u dzieci. Działa na zęby stałe niedojrzałe i mleczaki. Wnika w głąb kanalików zębinowych, tworzy szczelne wiązanie. Dzięki temu chroni wnętrze zęba przed bakteriami z zewnątrz. Cieszymy się, że mamy materiał, który jest w stanie zaradzić na te wszystkie problemy. Zęby stanowią podparcie dla tkanek twarzy, odpowiadają za prawidłowe gryzienie, a co za tym idzie, trawienie pokarmów. Warto wykorzystać wszystkie metody, by zachować swoje własne zęby do końca życia.